A jak przebiega budowa domu?
Yy, Wiesz co, tutaj zaczynamy się zastanawiać, czy nie pójść w inną drogę. Na razie nie chcę wyprzedzać faktów, bo całkiem możliwe, że już niedługo to się wyjaśni, że jak to się mówi, skorzystamy z punktu <laughs> B. Z drugiego rozwiązania. Tak, tak, tak. Powiem, powiem tak, że to, ile nam energii i czasu musieliśmy poświęcić na załatwienie wszystkich y, pozwoleń, jestem w szoku, że tak utrudnia się ludziom budowę. Naprawdę jestem zniesmaczony tym. Zniesmaczony jestem, bo uważam, że to jest jakieś zabijanie wolnego rynku, jeżeli chodzi o umożliwianie ludziom budowy. My musieliśmy wynająć i zapłacić facetowi, który przez prawie dwa lata zbierał nam pozwolenia, bo my sami byśmy to robili pięć lat i, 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 i w pewnym momencie kazano nam wybudować sześć, sześć miejsc parkingowych dla normalnego domu, więc kompletnie przestałem to rozumieć i, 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 i dlatego bardzo mocno zastanawiamy się, czy jest sens. Każdy mi mówi, co ty, jeżeli będziesz się budował, to jest największy koszmar życia i zaczynam to rozumieć.
No bo y, pozwolenia to jedno, a potem ekipa.
Tak, tak, ale, ale my, my zderzyliśmy się i to naprawdę bardzo mocno traktując restrykcyjnie wszystkie kolejne szczeble tego, tego pozwolenia. Podkreślam, wynajmując pana, który już załatwiał komuś pozwolenia w tym rejonie, w którym my kupiliśmy działkę, ale, ale to było takie dla mnie no, takie zderzenie z tym, że ja po prostu dalej tego, tego nie rozumiem i nie wiem, czy jest sens się po prostu dalej w to angażować, dalej w to brnąć, czy nie wybrać po prostu innej opcji i, i właśnie zaczynam się ku temu skłaniać, ale na razie nie chcę wyprzedzać faktów.